Witajcie, jestem Mati, a dziś krótko i szybko, chociaż ja i tak chyba tak nie potrafię. Jeszcze jedna drama z Laluną nie minęła i spokojnie, ja pamiętam, jak nie lubiłem skamów u Queen of the Black, tak samo nie lubię skamów u innych influencerów. A już w internecie zawrzało za sprawą filmu Maszy, koleżanki Fagaty. Właśnie o Fagacie. Cały film trwa prawie trzydzieści minut, ale najważniejsza jest końcówka z dwóch powodów. Po pierwsze, są tam ukazane głosówki, do których możemy się odnieść, które możemy skomentować, które możemy omówić własnymi słowami, nie spekulując, nie domyślając się niczego, ponieważ wypowiedziała je sama Fagata. Po drugie, cała reszta filmu to opowieść Maszy o ich przyjaźni, o ich dramie, ale wypowiedziana tylko z jednej strony, więc tutaj możemy się gdzieś tam domyślać, możemy sobie posłuchać, ale po co, gdy mamy takie rzeczy od Fagaty, które możemy skomentować, które należy skomentować, a uwierzcie mi, jest co komentować.
Plan na życie, że ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie e, bogatego faceta albo w jakiś sposób sama zarabiać pieniądze. E, ja tak dużo, no nie, żeby nie musieć pracować i w ogóle.
Gdyby Fagata wypowiedziała tylko tą drugą część wypowiedzi, nie byłoby tego filmu. W końcu kto z nas nie chciałby zarobić kupy kasy, nie pracując dalej do końca życia, tylko korzystając z niego. No kto by tak nie chciał? Co do pierwszej części, chciałbym bardzo powiedzieć, że jestem zszokowany, ale chyba o wiele bardziej szokuje mnie to, że jestem już niejako przyzwyczajony i że nie szokuje mnie właśnie to, że kolejne jednostki, że aż tyle jednostek w internecie oraz poza nim skupione jest właśnie na takim planie na swoje życie. A co do samej Fagaty, czy ktoś serio jest zdziwiony, że Fagata to powiedziała?
Ostatnio się spotkałam z takim mm, piłkarzem Lecha i on jest zajebiście bogaty, bo on najwięcej zarabia jakby z tego Lecha, no nie? On jeździ takiego super A M G. Kasa na mnie właśnie napierdolił jakiś głupoty, że to się puszczam w ogóle z całą Warszawą, jakieś takie naprawdę z dupy. Cześć, że on to powiedział temu mojemu piłkarzowi, ten inny. I e, teraz ten piłkarz już nie chce się ze mną spotykać, bo uwierzył w to i w ogóle. I jestem taka zła, bo <laughs> ten Kesa mi rozwalił wszystko. A było spoko z tym piłkarzem, bo on jest strasznie głupi i e, on to normalnie już mi gadał takie rzeczy w stylu no, jakbyś była moją żoną i w ogóle czaisz to, przecież ja bym nie musiała nic robić.
Jeżeli piłkarz wierzył ci w cokolwiek, Fagata, to musiał być naprawdę głupi. Ale to nie świadczy absolutnie o nim. Mówi za to wiele o tobie. Wielu jest takich głupich facetów, a takich dziewczyn jak ty, no cóż.
Dobra, no ja teraz mam plan B. <laughs> Słuchaj tego.
No, <laughs> słucham, słucham.
Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stuu. A Stuu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz.
Wybacz, Fagata. Naprawdę, wybacz mi moją dobrą pamięć.
Czy kiedykolwiek myślałaś o tym, żeby ze mną być, nawet W procencie dla pieniędzy.
Nie.
Nigdy.
Nie, bo to było tak, że ja jak szłam na spotkanie ze Stewartem, to szłam z takim zamysłem, żeby, żeby był moim, żeby był moim e, przyjacielem i tak jakoś wyszło, ale generalnie nie wiedziałam, że youtuberzy dużo zarabiają, ja myślałam, że jesteś biedny.
Bo ja, uff, dobra, kupię mi jedzenie. Na pewno.
No nie oglądałam polskiego YouTube'a, wiedziałam, że w Stanach tam na pewno mają pieniążki, ale myślałam, że w Polsce jesteście biedni.
Najważniejsze, że jesteś szczera, Fagata. W głosówkach prywatnych do swojej koleżanki. Dalej będziesz udawała płacz, czy poprosisz swoich P R-owców, żeby napisali ci jakiś ładny tekst, żebyś znowu wyszła na tą grzeczną dziewczynkę? Dwa lata temu o Fagacie powiedziałem: jasne, że w płaczu nie ma absolutnie nic złego, jednak w tym udawanym płaczu, który ma zmusić po prostu naszych małoletnich widzów do tego, żeby pisali: będzie dobrze, kochana, wszystko się ułoży, możesz na nas liczyć. Jest dosłownie wszystko źle, jest to mega żałosne i jedyne, na co zasługuje dana osoba, dana sytuacja i dany płacz, to wyśmianie. Dwa słowa. X i D. I ja już wtedy wiedziałem.
Z czym to, z czym, z czym mamy do czynienia? Już nawet nie z kim, tylko z czym.
I od tamtego czasu nie zmieniło się dosłownie k***a nic.
Ten piłkarz to jest taki, że coś się stało, nie mógł mnie odwieźć, to mi zamówił taksówkę do, z Poznania do Konina. To jest sto kilometrów. I musiałam zapłacić, y, dołożyć sto złotych na tę taksówkę, bo mi dał za mało hajsu. I teraz mi nie chce jakby oddać tej kasy. Yy, yy, cześć, o co chodzi, że mu ciągle pisze, że mi przelał i w ogóle. Yy, a on nie chce tego oddać.
Tak traktować damę? Przecież to nie do pomyślenia.
No a Stuu jest taki miły, że on ma odwołał jakieś tam nagrywki i do mnie jedzie <laughs> trzy godziny pociągiem do Konina.
Po tym jednym zdaniu, po sposobie wypowiedzi i wyśmianiu stuu, ja wiem dosłownie wszystko o Fagacie.
A taki Stuu <laughs> mnie promował i bym zarobiła na jakimś Instagramie czy czymś takim.
Przepraszam cię, Fagata. Naprawdę szczerze cię przepraszam za moją dobrą pamięć.
Stuu tylko dla fejmu. Szczera odpowiedź, więc uwaga. Nie, nie byłam dla fejmu. To, że on mnie pokazał, to była nasza wspólna decyzja. Nie mam jeszcze planu C, ale też trzeba mieć jakiś zapasowy plan.
Ten plan to nawet całkiem nieźle kojarzy z twarzy, chociaż większość czasu miał worek założony na głowę.
Nie, może będę właśnie aktorką porno. Chociaż aktorki porno w ten. W Polsce zarabiają bardzo pieniądze i chujowe są jakby po polsku. Nie wiem, co mam zrobić.
Ach, to jest ten plan C. No to ja wam powiem szczerze, że nagrania, które teraz usłyszeliśmy, wcale nie są najgorsze, które mogłyby zaszkodzić Fagacie. Może dlatego ona tak cicho teraz siedzi i nie odpowiada Maszy. Chwilę po opublikowaniu tego filmu Wardęga przeprowadził rozmowę z Fagatą, która, no bardzo chciałbym powiedzieć, że odpowiedziała na film, ale odpowiedzią nie można tego nazwać.
Oglądałaś materiał y, Maszy?
Tak.
No i wynika z niego, że to był w ogóle plan, że wykorzystałaś Stuu, żeby się wybić, bo chciałaś easy money.
Pięć złotych.
Słuchaj, większość tych rzeczy była mówiona w żarcie.
Gdyby ta głosówka trwała pięć sekund, gdzie piętnaście, nawet pół minuty niech trwa, to jeszcze byłbym w stanie uwierzyć, że jest to jakiś tam żart, bo różne głupoty się mówi gdzieś tam do znajomych, różne głupoty się wysyła do, do znajomych, natomiast jak głosówka trwa cztery minuty i ty przez te cztery minuty opowiadasz plan swój na życie, który ostatecznie się spełnia, to jak można mówić o jakimkolwiek żarcie? <laughs> Jeśli w tym momencie ktoś wierzy Fagacie, że to był tylko żart, to jest głupi tak samo jak tamten piłkarz Lecha, chociaż może nawet głupszy niż ten piłkarz.
Dla mnie przyja- przyjaciółka, która jest w stanie wynieść jakieś rzeczy, prywatne rzeczy, prywatne rozmowy, to nie jest prawdziwa przyjaciółka i nigdy nie była prawdziwa przyjaciółka.
No dobra, pamiętacie może dramę Fagaty z Maszą gdzieś na początku tego roku? Jeśli nie, to jedna z drugą pokłóciła się, po czym Fagata wraz ze swoim przyjacielem, którego nie trawi do granic możliwości, udostępniła całą kłótnię na relacji na Instagramie, wyśmiewając Maszę.
Ona jest pana, pan z nią nawet nie rozmawia. Pan z nią nawet nie rozmawia, ona jest na.
Więc w tym momencie to już jesteście kwita, czy jak to inaczej nazwać? To znaczy, ja mam kilka określeń w głowie, ale zachowam je dla siebie.
Bardziej chodzi o tego Stuu i o te głosówki, że wiesz, tutaj się podniecasz, że o, jakiś piłkarz ma
Dziesięć złotych.
Słuchaj, słuchaj, to nie, to tutaj chodziło o to, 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 było, to było akurat serio dla beki, bo to była taka sytuacja, że spotykałam się z chłopakiem i on się chciał po tygodniu oświadczać i to było takie, wiesz, dla
pieniądze, to fajnie by było. Z...
Pięć złotych.
beki. Ja mam, ja mam, ja mam dziwne poczucie humoru.
Aha, to te słynne, dziwne poczucie humoru. No to w takim razie, moi drodzy, pamiętajcie, co złego to nie ja, trzymajcie się, cześć i nie tym k***a razem.
Ja nie kupuję tego tłumaczenia, że to są żarciki, no bo jednak się skminiłaś z tym Stuu i on cię wybił i jednak masz
Osiem złotych.
Słuchaj, ja, ja nawet, ja nawet,
teraz... Czyli jakby cały ten plan, który teraz uważasz, że był żartem, został zrealizowany.
ja nawet, ja nawet nie pamiętam wysyłania tych wiadomości głosowych.
Ile ja już razy mówiłem wam o kłamaniu? W tym roku to już będzie chyba ze trzy. Albo opanowujesz kłamstwo do perfekcji, albo od początku do końca mówisz prawdę, bo w momencie, gdy się potkniesz, jakiś głupi cham i wścibski chuj z internetu wytknie ci właśnie ten błąd. Minutę temu Fagata powiedziała, że nie pamięta nagrywania tych głosówek. Pół minuty temu powiedziała, że nagrywała to dla beki. Teraz powiedziała, że znów nie pamięta tych głosówek. Może Fagata po prostu gra na czas i czeka na es em es od swojego P R-owca, żeby wyjść z tego wszystkiego z twarzą. Tylko Fagata, powiem ci, że troszeczkę za późno na wychodzenie z tego z twarzą.
Ja nie jestem, żeby szukać takich rzeczy. Ja w ogóle pewnie nie mam takich rzeczy, bo ja usuwam wiadomości, szanuję, wiesz, czy, czyjeś ten, zwłaszcza jak ktoś był moim przyjacielem.
Znaczy powiem ci, Fagata, tak, po tych nagraniach wychodzi, że trochę jesteś, nie?
Dzięki, Sylwek, że już nic nie muszę mówić, przynajmniej nie dostanę jedenastego pozwu.
A czemu wy jej ukradliście ten pamiętnik, jak to była twoja przyjaciółka?
Ja to wszystko wyjaśnię, ale ja nic nikomu nie ukradłam.
No dobra. No, no cóż.
Są jakieś,
No, co?
są, są jakieś na to, przepraszam bardzo, dowody, gdzieś ktoś powiedział, że to ukradł. Nikt nic
No ten mcksiaze, ten wasz kolega twój wielki, co ci mówiłem, że źle na tym wyjdziesz, na tej relacji. No i...
Nie, nikt, nikt nic nikomu nie ukradł.
No wzięliście jej pamiętnik, no to je, co to jest, pożyczenie pamiętnika?
Nie, ja nikomu nie ukradłam pamiętnika.
No ale ten mcksiaze, no przecież nagrywał, było, sto, było story, że y, mamy twój pamiętnik.
Ale czy ja tam byłam, czy ja tak mówiłam?
Ojej.
Tutaj tak tylko dla fanu chciałem wam pokazać ten fragment. Coś jest, ale jednak nie ma, a jak jest, to jej tam nie było. Być cwanym to też trzeba umieć, Fagata.
No właśnie to jest też ciekawe, czy jak ty jej nagrywałaś wtedy, że chcesz wykorzystać stuu, żeby się wybić, to co ona na to odpowiadała?
Ja w ogóle nie pamiętam tej rozmowy.
No i widzicie, może nie pół minuty temu, ale ostatecznie tych rozmów nie pamięta. Ja wam powiem tak szczerze, że swoich krzywych akcji to tak bardzo fajnie pamiętać. Najwygodniej wręcz.
Jakby nic nikomu krzywdy nie zrobiłam, nic złego nie zrobiłam i, i tyle.
No pewnie, bycie z kimś dla fejmu i hajsu, przecież to nic takiego. W końcu Stuu dalej sobie nagrywa i fajnie radzi w internecie. Czy konieczne jest jakiekolwiek podsumowanie? Ja myślę, że Fagata idealnie się podsumowała, o czym powiedziała nam Wersow.
Co sądzisz o dramie Fagata Masza?
Ja jej wczoraj, jak obejrzałam ten materiał, powiedziałam, no Agata, przepraszam cię, ale muszę ci to powiedzieć, strasznie, no niefajne zachowanie z twojej strony. Ona tam trochę e, powiedziała, że, że wiesz, że teraz się zmieniła i tak dalej.
Czyli ostatecznie to się dowiedzieliśmy, że Fagata się zmieniła i jest zupełnie inną osobą. Skoro się zmieniła i jest zupełnie inną osobą, no to musi chyba pamiętać, co nagrywała i co mówiła. Bo skoro by nie pamiętała tego, co mówiła, albo by nie robiła tego, co robiła, czego jednak nie pamięta, że robiła, to nie musiałaby się zmieniać, prawda? Napisałem sobie taki punkt, powiedzieć o świecie influencerów i tak w największym skrócie chciałem powiedzieć, że straszny świat. To jest naprawdę straszny świat i tutaj mamy tego idealny przykład. Ja nie jestem ani po jednej, ani po drugiej stronie. Ewentualnie powiedzieć mogę, że, że, że nie przepadam ani za jedną, ani za drugą stroną, ponieważ wystarczy wpisać Masza na YouTubie i znajdzie się bardzo dużo różnych rzeczy, które ona mówiła albo robiła. I tak samo o Fagacie. Także, także tu nie ma lepszej albo, albo gorszej strony, tylko jest Masza i Fagata. I przyjaźnisz się z kimś, tak? Tu powiedzmy o tym, przyjaźnisz się z kimś i jak już dochodzi do jakiejś kłótni, to po czterech latach, bo ona jeszcze nie była ze stuu, po trzech chyba latach. Po trzech latach dochodzisz do wniosku, że o, teraz jest ten moment, teraz właśnie ona będzie miała ten fame M M A, to teraz jest ten moment, żeby nagrać o niej film. I świet, świetny pomysł, bo ten film ma e, prawie dwa miliony wyświetleń. Ten w ogóle film się zablokował, jak ma chyba trzydzieści tysięcy albo trzy tysiące i miał trzydzieści tysięcy łapek w górę. Więc to jak najbardziej się opłaca. Jak najbardziej opłaca się rozmawianie z kimś i nagrywanie wszystkiego, jeśli jesteś influencerem, youtuberem czy kim tamkolwiek. I tak samo jeśli chodzi o, o Fagatę. To tak właśnie wygląda w większości, no już może nie w większości, ale w znacznej części e, świat internetu, że jesteś kimś z kimś albo robisz coś nie dlatego, że ktoś jest w porządku, dlatego, że ktoś jest fajny, tylko dlatego, że, że może, że masz coś w zamian. Jakąś kasę, fame, cokolwiek. Korzyści. Nie, że ktoś jest spoko, nagrywam z nim. Tak samo ja bardzo często rajduję mojego kumpla, to właśnie nie tak samo. Nie tak samo, wręcz przeciwnie. Mam swojego kumpla Barto, Kilos pięćdziesiąt trzy. Bardzo serdecznie polecam, zapraszam do niego. To jest jedyna osoba, którą ja rajduję na YouTubie. Dlaczego? Ponieważ jak ja miałem widzów, on ma, on bardzo długo, bardzo długo go nie było na YouTubie. Ja go w końcu namówiłem, żeby on wrócił, on wrócił. I jak on miał, on miał w pewnym momencie więcej widzów ode mnie, dwa razy więcej, i on później zniknął z tego YouTube'a na dwa lata, czy tam na trzy. I w tym momencie on ma szesnaście tysięcy widzów, a ja mam tam trzysta trzydzieści pięć bodajże w tym momencie. I ja bardzo chętnie do niego właśnie zapraszam ludzi, ponieważ, ponieważ jest, jest dobrym kumplem. Ponieważ ja przez te lata utrzymywałem z nim kontakt i jest fajnie. I, i to jest zupełnie coś nieinfluencerskiego, żeby zapraszać kogoś takiego, zapraszać ludzi do kogoś takiego, no bo co ja z tego mam? No nic z tego nie mam, przecież on powinien mi płacić za takie coś. Smutne, to jest bardzo smutne, ale wielokrotnie na przykład ja byłem na spotkaniu youtuberów w dwa tysiące, nie pamiętam kiedy, był Freeze, była cała ekipa, byli, byli różni ludzie. I dlaczego był to pierwszy i ostatni w sumie raz, jak byłem na, takiej, na takim spotkaniu youtuberów? Ponieważ jest scena, są barierki, są youtuberzy, wielkie gwiazdy i jest cały plebs, który nawet tak naprawdę nie może poprosić o zdjęcie. Więc moi drodzy, na żadne spotkania youtuberów nie jeżdżę. Do świata influencerskiego raczej, raczej nie należę. Mam kontakt właśnie z, z, z Kilosem, z Bartoszem, z Brudną Małpą, z Olusiem. Gdzieś tam troszeczkę mam na pewno kontakt z, z Rewo, z Filipem Yoshi, bardzo też fajny kontakt. Gdzieś również taki, tro, taki troszeczkę kontakt z Multim, ponieważ to są osoby, z którymi można normalnie porozmawiać. I są, które są w porządku. Tak jakbyś normalnie, to, to są takie osoby, że jakbyś wyszedł przed blok, to właśnie mógłbyś z nimi pogadać i pograć w piłkę i napić się tam orężady pod sklepem i zjeść chipsy biesiadne. Jak za starych czasów. No, ale to bardzo, bardzo rzadko się zdarza. Każda praca ma, moi drodzy, jakieś minusy. Yy, I to jest normalne. Ja absolutnie, znaczy ja lubię sobie ponarzekać, ale każdy z nas, z nas lubi narzekać. Yy, uwielbiam to, co robię, uwielbiam YouTube'a, ale jeśli chodzi o środowisko influencerów, to trzeba bardzo na siebie uważać. Bardzo, bardzo mocno. Bardzo, <laughs> bardzo mocno. Dzięki wszystkim osobom wspierającym, które zobaczyłem ten film wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Select Shop, a tu macie TikToka, bo ostatnio wpadłem na pomysł, że będę nagrywał takie krótkie, minutowe komentary TikToki a propos tego, co dzieje się właśnie na TikToku. Zapraszam, może się uda. Pamiętajcie o co złego dnia, trzymajcie, cześć i bye.
Rewo a propos tej całej sytuacji napisał na Twitterze, że najlepiej to poznać swoją dziewczynę, czy tam partnerkę w momencie, gdy jeszcze nie osiągnęło się fejmu. I nawet nie macie pojęcia, jak jestem szczęśliwy, że moją Izę znam od dziesięciu lat.